Czarujesz, czarujesz, a raczej odczarowywujesz. Przywracasz siebie do pierwotnego piękna, do pierwotnej mocy i mądrości własnej. To jest czas Twojego cudownego przebudzenia, uwolnienia i rozświetlenia. To, co teraz będzie bliskie Twojemu sercu, to intuicja, mistyka, ale także tarot, przewidywanie przyszłości, a raczej kreowanie przyszłości, jakiej pragniesz, runy, książki, ważne spotkania. Ja mam takie poczucie, że odkryjesz sekret, bądź już odkryłaś, odkryłeś sekret, jak osiągać to, czego pragniesz, poprzez właśnie własną moc, poprzez uwalnianie emocji, poprzez wchodzenie w spokój, balans. Możliwe też, że otwierasz siebie, swoją przestrzeń na wszystko to, co nowe. Czyli jesteś na takim etapie rozbrajania blokad, wychodzenia z różnych takich ograniczeń, ponieważ w tle czytania pokazuje się piękna karta Asa Denarów, czyli nowego początku, ale też szczęścia, domu, radości, spełnienia. Ja mam takie poczucie, że Ty wchodzisz w taką przestrzeń własnej mocy. I widać, że tutaj otworzyłaś, otworzyłeś siebie na wszystko to, co najpiękniejsze, zarówno w ogóle w Twoim życiu, jak i w przestrzeni materialnej. Także życzę Ci cudowności, miłości, przede wszystkim spokoju, ponieważ ja mam takie poczucie, że jesteś na bardzo dobrej drodze, żeby stworzyć życie, jakiego pragniesz.